Siemaneczko, ziomale, dzisiaj nagram Minecraft na pluginach. To już jest mój drugi odcinek z tej serii. Jak już widzicie, jestem na innym spawnie, bo mieliśmy problemy z tamtą mapą. Ona była dość tak już niezbyt zrenderowana, bo przeszło się chyba gdzieś tak od tego naszego spawna na tamtej mapie parę kratek i nagle była przepaść jakoś tak. No i on się w ogóle nie chciał renderować, nawet na Extreme coś tam. I no i to tyle ględzenia na ten czas, więc możemy się zabierać do roboty, oczywiście. No comment. Tak. Dzisiaj pójdziemy do cave'a. Pokażę wam mój domek, który sobie przed chwilą oczywiście wykopałem. Jest on mały, ciasny, ale własny. Kij im w oko, co myślę o moim domku. No dla mnie jest bardzo dobry. To jest właśnie mój domek. Tutaj będę sobie takie, to jest moja blokada już na tą skrzynkę, tyle mam w skrzynce. Schowam sobie te niepotrzebne rzeczy. Żelazną siekierę sobie wezmę. Pochodnie sobie wezmę. Pieczonego schaba wezmę. Patyk mi się przyda. No i ten. No i skórzany set. No to tak, teraz co? No nie wiem, no to tyle, żeby wyruszyć. O kurde, w cave'a. A tam kij z ciemnością. Teraz to tylko trzeba znaleźć fajnego cave'a i możemy kopać. Więc zabierajmy się. Jak znajdę jakiegoś cave'a, to widzimy. No i jestem już po cięciu i jak widzicie, jeszcze nie znalazłem żadnego cave'a. A myślałem, że coś będzie. O, jabłuszko. O, Cebi pisze, pozdrawiamy. My też cię, Cebi, pozdrawiamy. Gosta oczywiście i naszego nowego ziomka na serwie Castro. No, bo to jest taki kolega, kuzyn Cebiego. I on z nami gra. No to jak nie ma żadnego cave'a, to ja idę na homa i zbuduję sobie ten domek z... Tak. Zbuduję sobie ten domek z drewna. No to homa. Home, home, home. Lagi, lagi, lagi. To tak. To wnętrze będzie całe z drewna, więc zaczynamy pracować. Po prostu jak odcinek Masz nowy dom. To jest takie fascynujące, że aż... Nie fascynujące. Dobra, no to tak, jak już widzimy, tutaj zaczynam kopać, no to... Nie wiem, będzie to jakoś... Żelazo! Lol, ale fart!
Aha. Ale ja się jaram żelazem. Nie wierzę w to. Przestałem wierzyć w ludzkość. Ale mam nasrane, bije mi szajba. Sorry ludzie, sorry. Ja tak mam. Tak nie będzie. O kurwelczaki. Ta, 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 ta. Dobra, to tak, to zakopiemy koblem i teraz weźmiemy się za pracę prawdziwą. Z drewna będzie lepiej wyglądało. Oczywiście trzeba to większe, o dużo, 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 dużo zrobić, więc ja już zacznę. Bo to będzie taki, że można będzie skakać i wstawać z łóżka, bo jak się wstaje z łóżka i jest na dwie kratki, to się zawsze buguje ci ta głowa w tych kratkach i tak się potem bije się samo i cię to zabija. Dobra, nie będę tak dużo gadać, bo zaraz tu znudzę wszystkich. Więc tak. Bierzemy. Nie wiem na ile kratek. 4? Będzie na 4 kratki. Jak się mi uda, to na 4 kratki będzie sufit. Ale to zależy też od moich chęci. O, ja mam dobre chęci. XDD. D. Ale nie, powinno starczyć tak. 4 kratki, coś takiego. No, powinno wystarczyć mi tak. Mam szczęście, że jestem sam w tym domku i ten... No ale, dobra, pierdzielę cały czas te głupoty i gówno z tego mam. Jak już widzicie, skąd mam tyle drewna, no tam, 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 gdzieś tam, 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 tam. Mam, jak to się nazywa? Mam, las, o. <laughs> Ale się ściąłem, masakra. Leje. Nie! Dobra, gówno z laniem. Miały być na 4 kratki, więc jeszcze jeden muszę wykopać. Aha, to żelazo muszę stamtąd wykopać. No tak, zapomniałem całkiem o nim. No okej. To tak, skończymy to. Pójdziemy. Może jak już nam wystarczy tego czasu i jak się uda i w ogóle, bo to już będzie mój drugi odcinek z tej serii Minecraft na pluginach. I jeszcze jeden komunikat. Jak będzie więcej niż 15 łapek, to będę nagrywać prawie co trzeci dzień. Albo co drugi, ale jak nie będzie, to będę nagrywać. Na przykład jak będzie 8 albo 9, dajmy na to, to będę nagrywać tak, nagrywam. I no. Czyli w piątki, w każdy piątek. I no, to tak, to tyle. No, nie będę się rozgadywać jak ciota jakaś.
Dobra, jest wszystko, a jest good. Dobra, to teraz robimy dach. Dach szełek. To tak, tutaj trzeba zacząć stąd drewnem, żeby to tak gównianie nie wyglądało zaś. Bo ja to po prostu nie umiem robić w ogóle żadnych domków. Ja, o kurde, tamten domek, co miałem na tamtej mapie, to mi zrobił mój ulubiony, no jak to powiedzieć, mój ulubiony, no nie będę obrażać tu kogoś, ale mój ulubiony kolega. No to nic. No dobra, to po lagach się widzimy. No już jestem, moje ziomeczki, i przepraszam was za to cięcie, ale mój komputer miał chwilowe lagi. Ja pierdolę. Co to było? Nie wierzę. Co to się dzieje? The fuck? No Jezus! No napiszę im na czacie. O Jezu, on strzela piorunami i mówi, że to ja. O Jezus. Nie wystarczy mi chyba drewna. Będę musiał iść na poszukiwanie drewna z moimi widzami. Hech. Nie wiem, na pewno ten odcinek będzie mega, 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 mega. Ale na początku, dobra, jak zrobię już z tym wszystkim, to wam pokażę. Kurna, nie no, żartuję. To by... No, the fuck. Tak i teraz tak, tak, tak i tak. No wystarczy mi chyba na całe zrobienie tego, kurde. O, już lepiej. No nie wystarczy mi, no niestety, no to tak. Jak już widzicie, no trochę no, znudzałem, no przepraszam, no ale nie widzę żadnych cave'ów, no sorry ludzie. Widzimy się w następnym odcineczku i będzie lepiej w ogóle, ble, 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 fajniej. Więcej łapek prosiłbym, subskrybujcie, lajkujcie, róbcie za to, co chcecie. Tak powiem. Jezu, ta burza mnie przeraża. Dobra, koniec. Cześć, nara, ziomy. Narazka.